Pytamy o plany na ferie, bo to już niedługo. Jak pani spędzi ten czas?
Pewnie będę w szelmencie na nartach, tak myślę, to najlepszy sposób.
Jeździ pani regularnie od dłuższego czasu?
Tak, od jakichś dwóch lat tata mnie pierwszy raz zabrał na narty.
A oprócz aktywnego wypoczynku, sposoby na spędzenie ferii w domu, jeśli ktoś no niekoniecznie potrafi na nartach jeździć?
Znaczy w domu to staram się nie siedzieć właśnie i jeżdżę też konno. W zimę jest trochę trudniej, ale jakoś się udaje.
Potrzebny jest ten wypoczynek młodzieży, trochę oddechu od szkoły?
Na pewno. <laughs> Oczywiście to właśnie były plany, że podobno mają zlikwidować i to <laughs> nie może być wprowadzone.
No na razie matura, więc chyba trzeba się uczyć. <laughs>
I nic a nic, żadnego odpoczynku, żadnego wyjazdu?
No ale to jak coś, to gdzieś w okolicy, więc...
Aktywny wypoczynek, narty, szelment, czy też...
Znaczy ja nie umiem jeździć na nartach, raz w życiu byłam, powiedziałam nigdy więcej, łyżwy. <laughs> Tak.
A czy orientuje się pani, jak znajomi spędzają te, te dwa tygodnie? Jakie mają plany?
Znaczy jak mówię, ja jestem w klasie maturalnej, to wszyscy będą gdzieś tutaj, tak? Nikt dalej nie wyjeżdża.
Ferie zamierzam e, uczęszczać na basenie, e, no i z przyjaciółmi. Imprezy, takie sprawy.
Czyli aktywne i towarzyskie można powiedzieć.
Tak.
A czy mogłaby pani powiedzieć e, coś więcej? Kino, spacery?
Kino to zależy od chłopaka. <laughs> Można powiedzieć, a spacery jak najbardziej. Jeśli dobra pogoda, to jak najbardziej.
Potrzebne są te dwa tygodnie wypoczynku?
E, Jak najbardziej, nawet więcej by się przydało. <laughs>
Różne. Lodowisko jakieś.
Aktywnie trochę, tak?
Aktywnie sportowo.
A jak koledzy spędzają? Kto, wyjeżdża ktoś gdzieś daleko? Czy...
Różnie chyba też spędzają.
Potrzebny jest ten czas odpoczynku, wystawienie ocen niedawno, prawda?
Pewnie, że tak. Potrzebny czas.
Niestety będę wyjeżdżać, więc nie bardzo.
Ale to gdzieś jakaś podróż w góry? Czy...
Tak, tak, w góry.
A mógłby pan opowiedzieć coś więcej, do jakiej miejscowości, czy regularnie pan jeździ?
Do Warszawy po kuzyna, potem do Zakopanego.
Plany na ferie? Ym, bardzo bogate. Pewnie zostanę w Suwałkach i może wezmę udział w turnieju strzelania. Słyszałem, że takie atrakcje też są u nas. No i chyba tyle.
A jak znajomi spędzają ten czas? W ogóle spotkania pewnie też, prawda?
Tak, tak, tak. Tutaj mamy akurat dobrą ulicę do spotkań. Dwie piwiarnie, ale ć, nie wolno się spotykać w takich miejscach.
Mam zamiar pojechać w góry z rodzicami, a drugi tydzień spędzę raczej w domu.
W góry do jakiej miejscowości?
Jeszcze nie wiem do końca.
Czy potrzebny jest ten czas wypoczynku, oddech po wystawieniu ocen?
Tak, potrzebny, można wtedy się zregenerować i no, ogólnie jak dla mnie potrzebny.
Jak panie spędzą te dwa tygodnie?
Nie mamy planów tak naprawdę.
Czyli spontanicznie.
Tak.
Tak, spontanicznie będzie.
Ale w mieście czy jakieś wyjazdy, spotkania z przyjaciółmi, spacery, może jakieś imprezy?
Nie, może jakiś kulik się zorganizuje, nie mamy pojęcia naprawdę.
No właściwie to teraz się zaczyna okres urodzin sporo, to będzie głównie urodziny u mnie.
A potrzebny jest ten czas wypoczynku po wystawieniu ocen?
Tak, bo teraz jest tyle nauki, że naprawdę potrzebny.
Tak.
I można się będzie wyspać.
Tak, nareszcie.
No to przede wszystkim.
O, planów to żadnych nie ma.
No, nie mamy planów.
Spontaniczne?
Tak, dokładnie tak, spontaniczne.
Tak.
Ym, dlaczego ferie są dobre?
Można odpocząć.
Bo do szkoły się nie...
Wyspać się?
Tak jest, do szkoły się nie chodzi, <laughs> a to jest plus.
Już dość nauki.
Potrzebny ten odpoczynek, bo wystawienie ocen, tak, taki gorący czas był.
Raczej potrzebny się przydaje.
To, to jak panowie, w mieście ferie, czy gdzieś poza?
W mieście. W mieście.
Oczywiście, dokładnie tak jest.
Tak, tak, tak.
Jakąś koleżankę, to to.
Nie mam jeszcze planów.
Spontaniczne?
Myślę, że tak, jakaś może impreza.
A proszę powiedzieć, dlaczego ferie są fajne?
No nie trzeba chodzić do szkoły.
Można się wyspać.
<laughs> Tak.
Ciężki był ten okres wystawienia ocen, dużo nauki?
Nie. Czy ja wiem? Średnio.
A jak znajomi wyjeżdżają, czy zostają raczej w mieście?
Zostają. Większość zostaje w mieście.
I jakie plany imprezy? Kino, wypady?
Nie, no nauka, oczywiście, nauka, tak.
Ferie?
Tak, no drugi semestr. Nie, no myślę, myślę, że taki czas wolny, tak, trochę się odstresować, jakaś impreza. Mhm. Gdzieś pójść ze znajomymi, wyjść.